Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Przejrzymy sobie dzisiaj Blood and Magic oraz Crusader drugą część. Blood and Magic, czyli strategia R T S w realiach świata Forgotten Realms. No, zapowiada się ciekawie. Co tutaj możemy właśnie wyczytać z recenzji, no to podobnie, że jest to gra R T S w settingu Forgotten Realms, Zapomniane Królestwa. Dotychczasowo właśnie to jest taki, taki opis, że zwykle firma S S I dostawała licencję od Wizards of the Coast albo T S R, to jest chyba jedna i ta sama firma teraz, na wykorzystywanie właśnie ich światów. I teraz to jest chyba pierwsza właśnie produkcja tego studia w tym, właśnie w tych realiach, ex Tachyon Studios, która zależy właśnie od Interplay. Interplay właśnie od tego momentu uraczy nas Baldur's Gate, mniej więcej za trzy lata, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku czy dziewięćdziesiątym ósmym, już nie pamiętam, chyba w dziewięćdziesiątym ósmym zaczęli produkować, dopiero w dziewięćdziesiątym dziewiątym ona wyszła. Mm, tak, tutaj co właśnie zaznaczyłem sobie parę fragmentów, czyli w tej strategii nie zajmujemy się wydobyciem złota czy drewna, tylko po prostu mamy wspólną energię manę dla wszystkich, wszystkich zasobów. E, tutaj też sobie zaznaczyłem, że jest taki, że jest taki buraczek, ponieważ e, mm, złoto, znaczy złoto, <laughs> tą manę właśnie trzeba przekazywać ręcznie, do, żeby móc ją użyć. I to powoduje właśnie, że trzeba co chwilę przerywać swoje czynności. Czy to jest taki dodatkowy poziom trudności jak dla mnie? W sensie, że trzeba po prostu brać pod uwagę to, że e, jeśli nie klikniemy sobie tam na, na te golemy, które produkują tą manę, no to nie będziemy mieli pieniędzy. Mm, tak, tutaj właśnie też piszą, że jest S I trochę lepsza niż w Warcrafcie. Sama grafika stoi tak mniej więcej pomiędzy Warcraftem a właśnie, znaczy Warcraftem jedynką a dwójką. Tutaj jest właśnie opisane, że możemy podnosić przedmioty. Ja tak kojarzę, że pierwszą taką grę, w którą grałem, gdzie były właśnie przedmioty, to chyba był Car, ale on wyszedł gdzieś tak koło roku dwutysięcznego czy dwa tysiące pierwszego, już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie dużo później. Jest też jakaś encyklopedia, która przypomina tą z Cywilizacji dwójki. W sensie pod kątem rozbudowania. I tak, tutaj Lord Diabol się właśnie zachwycał gierką, mówił, że jest świetna i tak dalej. No, to, to się oczywiście przekonamy o tym w trakcie gry. Nie miała dużych wymagań, bo tylko D X dwa sześćdziesiąt sześć megaherców, osiem mega ramu. Pod Windowsem dziewięćdziesiąt pięć potrzebowała, potrzebowała dwanaście mega ramu, czyli domyślam się, że chodzi o to, że jest system też i razem z systemem potrzeba też troszeczkę więcej. No, dobra, czyli tak, recenzja przejrzana. Przejdziemy sobie teraz do instalacji. Dobrze, instalacja, czy raczej wypakowywanie zakończone. Tutaj jest taki mały problem, ponieważ to tak naprawdę nie jest instalacja, tylko to jest po prostu <laughs> wypakowanie instalatora. Tak, tutaj jeśli jesteśmy właśnie pod Windowsem dziewięćdziesiąt pięć, to powinniśmy użyć tego pliku. Dobrze, to spróbujemy zainstalować mimo wszystko. A niech będzie w to miejsce.
Ok, tutaj instalacja już jest w miarę szybka, ponieważ e, tylko kopiujemy parę plików e, z tego folderu. I teraz tak powinna się jakaś ikona pojawić, ale z tego co widzę nie ma żadnej ikony. I tak, i tutaj właśnie zaczynają się schody z tą wersją demo, ponieważ jak tutaj możecie zauważyć, nie udało mu się ustawić, czy raczej włączyć pliku, który jest odpowiedzialny za ustawienie dźwięku. Teraz jeśli nacisnę Enter, no to mam jeszcze jakieś ostatnie informacje na temat instalacji. No, żeby zamówić pełną wersję, możemy właśnie zadzwonić do Interplay. <laughs> E, dobra, czyli tak, ikona się nie pojawiła, z tego co widzę. E, spróbuję może jeszcze raz odpalić te ustawienia dźwięku. No, ale tutaj jest właśnie jakiś problem z tym plikiem I N I albo z czymś innym. Nie, nie do końca rozumiem właśnie, o co chodzi. E, dlatego właśnie przygotowałem się pod takim kątem, że e, pokażę wam po prostu, jak wygląda to demo, grając pełną wersję. <laughs> Dobrze, to w takim razie przechodzimy sobie do, do gry. Dobrze, e, tak jak właśnie mogliście zauważyć, dźwięk był w tych napisach, ponieważ uruchomiłem wersję pełną. E, tutaj w wersji demo problem jest właśnie taki, że e, nie ma żadnego dźwięku. Mm, tak, jest troszeczkę inne menu. W momencie, kiedy klikniemy sobie single player, mamy dostęp tylko do scenario, gdzie przy pełnej wersji mamy dostęp do, do większej liczby właśnie tych kampanii. Tutaj możemy sobie zagrać właśnie albo w tą pierwszą misję, tak jakby, albo właśnie w jakiś Puzzle Palace, który to jest taka trochę bardziej skomplikowana właśnie gierka. Tutaj są, pojawiają się właśnie też inne, inne misje w innych krainach, ale oczywiście w wersji demo mamy dostęp tylko do tych podświetlonych. Dobrze, to teraz płynnie przejdziemy sobie do pełnej wersji. Właśnie istotne to jest to.
A story for your pleasure?
Nuts and bolts.
Czyli tak, to w wersji demo jest gdzieś stąd, e, jakaś ta właśnie e, układanka. No oczywiście to jest wysoki poziom trudności, także <laughs> nie, nie, nie będziemy grać w to.
Howl of Vengeance.
No, zagramy sobie właśnie w tego Hall of Vengeance, czyli tą pierwszą mapę, która jest dostępna już również w demie.
In the realm of Durgen, a terrible siege shook the throne. An invader seized the land for his own. As the king of Durgen slipped into death's fold, he faced the man who would take his crown. Wrathgar the Raider, scourge of North lands. He stripped the bounty of Durgen to appease his suffering clans. But the king was no willing victim. With his final breath, he uttered this vengeful curse. For so long as you rule, a curse upon you. The dead will arise to ensure your demise.
Choose your mage.
Tak, czyli zagramy dokładnie tak jak w demie, czyli mamy po prostu dostęp tylko do e, Wrathgara the Raider.
Wrathgar the Raider. For months, Wrathgar ignored the king's curse, until the words of a criminal unsettled his court. Grubkern the Grave Robber was the source of this trouble. His tales infected the castle with dread. Tales of the marching dead, a howling army that gathered to wreak vengeance upon the invaders. Wrathgar vowed to investigate these matters. If they were lies, then Grubkern would die. But if they were truth... You are now entering the Durgan capital. You win when the enemy does not control any crypts. You lose when your keep is destroyed.
Okej, czyli zaczynamy dokładnie w tym miejscu, gdzie zaczynało się demo. Jako że to jest właśnie pełna wersja, to może tam będzie troszeczkę więcej też informacji, ale zależało mi właśnie na tym dźwięku przede wszystkim, żeby było go słychać. Dobrze, czyli tak jak właśnie widzicie, zaczynamy z paroma budynkami tą pierwszą misję. Wszystkie jednostki wychodzą właśnie z tego miejsca, z Bloodforge. Czyli tak, stworzę po prostu pierwszego golema. I tak, golemy właśnie widzicie, mogą się przemieszczać. W momencie, kiedy się nie przemieszczają, stają się takimi piramidami i produkują manę. Żeby przekazać tą manę właśnie do licznika, możemy albo nacisnąć S, albo kliknąć w transfer. Klikając S jest oczywiście dużo szybciej. E, dobra, wróg jest mniej więcej w tym miejscu, z tego co udało mi się właśnie wyczaić, <laughs> że tak powiem. To jest jakiś błąd, bo pokazuje mi nazwę mapy, jak dojadę tak do końca. E, tak, sztuczna inteligencja tutaj zachowuje się trochę, troszeczkę nieprzewidywalnie w tym scenariuszu, ponieważ e, generalnie nie powinienem stać tego budynku, ale no, tak jak mówię, czasami może być tak, że oni po prostu <laughs> przyjdą nie wiadomo skąd. Nie będę miał za bardzo możliwości zrobić cokolwiek. Ok, czyli stworzyłem kolejnego golema. Oczywiście wszystkie te momenty, gdzie tam nie dzieje się nic ciekawego, to yy, będę tak właśnie przewijał, bo też nie chcę, żeby ten film trwał pół godziny. Jeszcze mamy drugą, drugą gierkę do przejrzenia później. No, czyli tak, tutaj pod kątem statystyk to właśnie widzicie, że to nie jest A D and D, ponieważ mamy jakiś atak, obronę i szybkość, więc y, oni po prostu wykorzystali świat A D and D, ale nie mechanikę. Mechanika jest y, autorska.
Your structures are in danger.
No, tutaj właśnie tak jak mówiłem, mamy już pierwszego ataku- atakującego. Ok, i teraz mogę wyproduko- wyprodukować pierwszą jednostkę, czyli wystarczy, że właśnie podszedłem golemem do baraków i z- mogę go przetransformować w e, wojownika.
No tutaj potrzeba troszeczkę czasu, że zanim go zniszczy, ale muszę właśnie zacząć tworzyć jednostki, <laughs> żeby móc walczyć z nimi. Problem jest właśnie taki, że wojownicy są słabsi niż, niż zombie. Zombie mają więcej ataku, tak mi się wydaje, i częściej atakują niż wojownicy.
Your warrior is ready.
Okej, czyli tak, spróbuję sobie troszeczkę pomóc i spróbuję tutaj poniszczyć te beczki, które są w tym miejscu. Może jakieś ciekawe przedmioty z nich wypadną, które pomogą mi właśnie w walce. E, tak, generalnie strategia jest taka, żeby stworzyć przynajmniej sześć takich golemów, żeby mieć cały czas źródło many, żeby móc budować cały czas nowe jednostki. Okej, czyli tutaj mamy jakiś... E, dobra, leczenie. Dobra, powinno wystarczyć. Okej, także spróbuję go przegonić stąd. Problem jest właśnie taki, że tych wrogów będzie dosyć sporo i trzeba naprawdę cały czas przekazywać tą manę, patrzeć, czy już mamy wystarczająco many, <laughs> żeby zbudować kolejnych wojowników. W tym scenariuszu możemy tylko wojowników budować, nie mamy dostępu do innych jednostek. Okej, czyli zaczyna się walka.
Your followers are under attack.
No i tutaj właśnie tak jak widzicie, tracę życie troszeczkę szybciej niż on. Także spróbuję może też stanąć w tym miejscu, będę miał więcej obrony. I teraz go atakować. No, teraz to idzie troszeczkę lepiej, bo tracę właśnie mniej zdrowia. Ale w każdym razie, żeby zachować mojego wojownika, no to użyję przedmiotu, żeby się uleczyć. Okej, teraz możemy walczyć dalej. Dobrze, tutaj ten golem przeszedł. Teraz potrzebuję kolejne dwadzieścia many, żeby zbudować kolejnego wojownika. Okej. Dobra, tutaj w międzyczasie widzę, że na razie mam przewagę. No to ja właśnie, właśnie zrozumiał, że... Aha, dobra. <laughs> Czyli tak, zlikwidował jednostkę, żeby wykorzystać tą manę, którą zainwestował w tą jednostkę, to jest właśnie ta ikonka. I teraz prawdopodobnie wyśle mi kolejnego <laughs> wojownika później.
Your warrior is ready.
No, to... no także tak jak widzicie, gra jest troszeczkę trudniejsza niż Warcraft. No tutaj już idzie następny. Dobra, spróbujemy go zaatakować we dwóch. E, tak, Berserker's Brew, czyli to jest taki przedmiot, który pozwoli mi właśnie e, zwiększyć swoje statystyki, ale jednocześnie e, moja jednostka będzie chciała atakować wszystkich, którzy są w jej zasięgu wzroku, czy raczej na, na, na mapie.
Your structures are in danger.
Także to jest taki trochę e, taki trochę średni przedmiot.
Your followers are under attack.
Dobrze, tutaj atakuję tego, który ma większą obronę. Także może nawet się uda.
Enemies Zombie has been killed.
Ok, czy udało mi się pokonać pierwszego wroga? Oczywiście uleczymy go. Z zombiaka wypadł właśnie przedmiot. Z tego, co właśnie pisali, to jest nieskończona ilość jednostek, które możemy przypisać do jednej grupy. W Warcrafcie dwójce było to tylko dziewięć. No, także tak jak widzicie, trzeba cały czas pilnować zasobów, cały czas je przekazywać. Gra działa tak dosyć wolno, że tak powiem. No, tutaj właśnie zniszczyłem statuę. Wypadła, wypadło trochę many z tej statuy, także oczywiście ją weźmiemy. Teraz możemy wydać trochę więcej pieniędzy od razu. Czy raczej many, bo <laughs> cały czas właśnie mówię, że to są pieniądze, a to jest mana. No i tak jak widzicie, cały, cały czas trzeba po prostu pilnować kilku rzeczy na raz, czyli że z jednej strony jest ekonomia, która nie działa automatycznie, tak jak właśnie w grach typu Age of Empires czy Warcraft, tylko trzeba naprawdę pilnować. O, tutaj kolejny zombie idzie.
Your followers are under attack.
No, ja go tak właśnie zablokowałem w tej uli- uliczce, to całkiem e, łatwo mogę go teraz pokonać. Dobrze, tutaj właśnie moi żołnierze dotarli do obozu wroga. Użyłem dwóch, e, e, dwóch właśnie tych berserków, żeby móc troszeczkę szybciej też e, ich zaatakować.
Your followers are under attack.
Teraz tak, te, e, te golemy, które doszły tutaj, więc po prostu przekażę resztę many. Będę mógł wyprodukować dwóch kolejnych wojaków.
Enemy zombie has been killed.
Okej. Okay. No nawet jeszcze, jeszcze kolejnego będę mógł zrobić, spokojnie. Tylko musi być właśnie w zasięgu baraków, żeby móc go przetransformować w wojownika.
Enemy zombie has been killed. Your warrior has been killed.
I tak, cel właśnie tej mapy jest to, żeby zniszczyć dwie krypty, które się właśnie <laughs> znajdują w tym miejscu.
Your warrior has been killed.
Mój wojownik zginął, ponieważ berserk zabiera mu jeden,
Your warrior is ready. Your warrior is ready.
jeden punktów życia co tam ileś sekund. Tak, tutaj sobie leżą jeszcze jakieś przedmioty z tego co widzę.
Your warrior is ready.
Tutaj właśnie atakują mnie golemy przeciwnika, czyli że już nie ma praktycznie nic do stracenia z tego co widzę.
Enemy Basil Golem has been killed.
Golemy są naprawdę bardzo słabe, bardzo łatwo ich pokonać. Ok, spróbujemy zniszczyć ten, tą kryptę.
Enemy crypt has been destroyed.
Gargulce bardzo, bardzo łatwo pokonać, ponieważ są to jednostki takie bardziej zwiadowcze. No tutaj tak mi się właśnie wydaje, że już powinno być spoko. Pamiętam, że jak pierwszy raz w to grałem, całkiem właśnie niedawno, jak próbowałem przygotować ten film, to trochę ciężko było mi ogarnąć na początku te reguły i tak dalej.
Has been Destroyed. Your followers are under attack.
I w ogóle zniszczyli mi hall i tak dalej.
Your hero has been driven from the crypts.
No, no a teraz już, tak jak widzicie, pierwsza mapa jest dosyć prosta, tylko trzeba po prostu mm, ogarniać wszystko, w sensie, że ekonomia i tak dalej, wszystko w tym samym czasie. Że to jest <laughs> skomplikowane przy tej gierce. Dobrze, e, tutaj tak, z tego co kojarzę, to w demie chyba już nie ma dalej nic, jest właśnie tylko dwie mapy do ogrania. Także w tym momencie się zatrzymamy. Ten właśnie widok e, końca misji też jest z pełnej wersji. Mm, dobra, no to przechodzimy sobie teraz do kolejnej gry. Dobrze, jeszcze przechodzimy do kolejnej gry. Crusader dwa, czy raczej Crusader No Regret, sequel znanego przeboju. No, nie wiem, czy takiego znanego ja o niej nigdy nie słyszałem wcześniej, nawet o tej pierwszej części. Zobaczymy, co tam w recenzji ciekawego jest napisane, czy w przeglądzie. Czy tak, na początku mamy trochę tła, czyli pierwszy właśnie No Remorse wyszedł w, na pierwszym kompakcie z demami, w pierwszym numerze C D Action. Jak właśnie pismo wołało go grą roku pod kątem strzelanin. No nie wiem, może, <laughs> czemu nie. No, tak jak mówię, na początku mamy trochę tło fabularne, czyli że na Księżycu jest jakaś baza, gdzie wysyłają opozycjonistów, którzy właśnie się nie chcą kumać z władzą. Taka, taki nawias właśnie, że organizacja, która walczy z tym rządem dyk- dyktatorskim, jest Resistance. Tak, spadkobiercy z francuskiego ruchu oporu. No, to nie było Resistance, tylko to było La Resistance, <laughs> po pierwsze, więc a, takie, takie trochę z dupy odwołanie, że tak powiem. Czy tak, jesteśmy jednoosobowym ochotniczym batalionem, który tam będzie walczył z tymi złymi e, ludźmi związanymi z rządem. E, I to jest tak niby odpowiedź właśnie Originu na obfity zalew gier F P P, czyli typu właśnie Quake, Doom, Duke Nukem i, i tak dalej. Tak, tutaj generalnie recenzja jest taka dosyć... E, ludzie właśnie zachwycali się, znaczy mówię ludzie, bo dwie osoby pisały recenzję, Burak i Ogórek. Nie wiem, czy to nie jest czasem ta sama osoba, ale jest tak, <laughs> jest tak zaznaczone. E, no właśnie tak jak mówię, że tutaj na uznanie zasługuje to, że udało się uniknąć jakichś, jakichś grzechów <laughs> z pierwszej części. Chociaż, no nie wiem, ja tam nie przepadam generalnie za takimi gierkami, co zresztą mogliście zobaczyć w pierwszym filmie, kiedy testowałem te gierki. Tak, tutaj właśnie też było parę wad. Znaczy jak dla mnie niezbyt wygodny sposób, to jest w ogóle niewygodny sposób, bo równoczesne sterowanie myszką i klawiaturą jest trochę ciężkie, a samą klawiaturą nie jesteśmy na tyle zwrotni, że tak powiem, czy nie mamy na tyle refleksu po prostu. Mm, tak, konfiguracja no to cztery osiem sześć D X dwa sześćdziesiąt sześć megaherców, czyli domyślam się, że jest podobny, e, podobne wymagania ma jak ta pierwsza część. Znaczy pewnie na tym samym silniku jest robione, tylko jest troszeczkę inaczej, to może ulepszone jest parę rzeczy. I tutaj właśnie mamy mm, jeszcze z boku taką ramkę, gdzie polecają bronie. To, to było właśnie fajne w tych pierwszych numerach C D Action, że robili takie, takie podsumowania z takimi grafikami wysokiej rozdzielczości.
Mm, pamiętam właśnie z Baldur's Gate w recenzji było dosyć sporo takich ramek, to bardzo pomagało. No, tak jakby wejść w grę jeszcze, jeszcze zanim otworzyliśmy kompakt. To myślę, że tak, tutaj to będzie wszystko. Przejdziemy sobie teraz do instalacji. Dobrze, wypakowywanie takie troszeczkę przydługawe było. Znaczy, na filmie oczywiście tego nie widać, bo e, oczywiście obcinam te, te fragmenty, żeby za długo nie czekać. E, tak, chciałbym zobaczyć jakiś readme. E, oczywiście, żeby zobaczyć sterowanie, czy tam się czasem coś nie zmieniło od poprzedniego razu. No i tak szczerze mówiąc już nie pamiętam właśnie za bardzo, jak to sterowanie było zrobione wtedy. Ok, czyli tutaj e, od razu piszą, że e, nie będzie, nie będzie działać właśnie pod Windowsem dziewięćdziesiąt pięć tak jak trzeba. Czyli trzeba odpalić z DOSa, co właśnie też zrobiłem. <laughs> E, to jest parę sekcji. E, dobrze, to jakieś problemy. Mm, dobrze, jeśli spotkam jakikolwiek, to będę wiedział, <laughs> gdzie wrócić. Mm, hardware. Znaczy, ja sobie przetestowałem to oczywiście, także wiem, jak to działa mniej więcej. E, także z hardware'em raczej nie, ma, nie miałem problemów tym razem. Mm, o właśnie. E, G S, to do, dosyć dużo to tych klawiszy jest. Dobrze, ja sobie zrobię taki tylko screenshot. Dobrze, to właśnie praktycznie jak ma się kilka ekranów, to można sobie dać sterowanie na drugi ekran. Niestety nie mam nic, nie, znaczy mógłbym wydrukować też, ale e, trochę za dużo zabawy by z tym było. W ten sposób, jeśli będę potrzebował jakiś klawisz, to od razu mogę go znaleźć. Jakieś problemy z e, szybkością. Aha, czyli trzeba co najmniej, co najmniej szesnaście mega, tak? Jak odpalamy z X M S. Dobrze, tutaj tej sekcji Windows dziewięćdziesiąt pięć Issues nie będziemy przeglądać, ponieważ, tak jak mówię, nie odpalam go na Windows dziewięćdziesiąt pięć. Znane problemy to też tak tylko szybko. Yy, że tutaj jest wytłumaczenie tych wszystkich problemów, co które mogą się pojawić. Dobra, to nie będę już was zanudzał właśnie yy, dalej. Readme, przejdziemy sobie prosto do gierki w takim razie. No, czyli zaczynamy standardowo od skonfigurowania dźwięku. Oczywiście mamy Buster szesnaście, damy może autodetect. Ok. Jest dźwięk, super. Klawiatura, myszka, instalacja zakończona. Prepare to be blown away. <laughs> Dobrze, Crusader No Regret. To może troszeczkę głośniej. Ok, dobrze, przejrzymy może opcję tak na szybko. Czy tak animację, frame skip nie, wideo large oczywiście, limit burst, a może nie, i high color, nie będzie high color. Dobrze, tutaj zostawię tak jak jest. Lecimy new game. A damy może Weekend Warrior. No, to jest jedna z tych pierwszych gierek, która zamula właśnie przy... E, zamula przy ładowaniu.
A, to jest właśnie, to jest właśnie to. Eee, dobra. Nie, to, to sterowanie jest, <laughs> jest ciężkie. <laughs> Znaczy łatwiej jest, łatwiej jest klawiaturą, z tego co widzę. Znaczy, tak, tak nie do końca też, znaczy sterowanie, w sensie, żeby celować, jest łatwiej z klawiaturą. Znaczy łatwiej z myszką. Znaczy generalnie wiadomo, o co chodzi w tej grze, żeby strzelać cały czas i wszystko rozwalać. Ja tutaj mam chyba nieskończoną amunicję w tej pierwszej broni, tak coś... Coś mi się wydaje. Czy mam tu jakieś inne bronie? E, nie, nie wychodzi na to. Czy mogę tutaj podnosić jakieś przedmioty? No, chyba też na razie nic tutaj nie ma ciekawego. No, udało się w końcu <laughs> zniszczyć tę maszynę. <laughs> Nie, to ta, ta gra nie jest dla mnie. Spróbuję jeszcze chwilkę pograć, żeby wam pokazać, ale to właśnie próbuję szukać przedmiotów trochę. Widzę, że pełno tych skafandrów jest, ale nie za bardzo tutaj mogę cokolwiek podnieść. Dobra, lecimy dalej. Już mi dużo życia nie zostało, także pewnie zbyt długo nie pogramy. <laughs> Strzelamy do wszystkiego. A skrzynię to chyba możemy otwierać, tak? Nie trzeba ich niszczyć. <laughs> Okej, czyli tutaj udało mi się, się troszeczkę uleczyć, tak jak widzieliście. No do, do tych, e, jak to się mówi? E, do tych z, zatrzymanych opozycjonistów nie będziemy oczywiście strzelać. Tutaj mamy jakieś przedmiociki. Jakiś detonator.
I didn't ask for this.
Tak, tutaj się domyślam, że trzeba tutaj dalej przejść, tylko... To może tego komputera trzeba użyć? Okej. <laughs> Ja, ta gra jest straszna. Coś musiało się chyba zablokować, bo... Nie mogę... I strzela, strzela sam w ogóle. <laughs> No sam strzela. Dobra. E, myślę, że jeszcze chwilę. Teraz tak trzeba by ściągnąć tą platformę jakoś. Nawet go nie prosiłem o strzelanie i sam strzela. Dobra, ja myślę, że już wystarczy tej żenady, ponieważ straciłem trochę kontrolę nad tym, e, tym bohaterem. Nie, nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale... No, to w każdym razie tak wygląda ten pierwszy etap tego Crusadera. No jest... Gra jest okropna, <laughs> jak dla mnie. Nie rozumiem zupełnie, co się dzieje, dlaczego on czasem strzela, a czasem nie strzela, sam wyciąga broń. Dobra, coś się, coś się musiało zepsuć pewnie. Dobra, to myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Taki troszeczkę dłuższy wyszedł niż zwykle, ale... Ee, właśnie ten Blood and Magic było trochę dosyć, znaczy było dosyć ciekawe, dużo ciekawych rzeczy do przejrzenia. Okej, to ja wam dziękuję za oglądanie i spotkamy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, na razie.